Jaki masz plan na maj?
Plan na maj, plan do maja nawet bym powiedziała, jest taki, że em, bardzo dużo pracy przede mną, bardzo dużo pracy, dużo zmian, dużo pracy, em, dużo godzin na sali prób. Chciałabym pokazać coś naprawdę wspaniałego, e, chciałabym nie zawieść Polski i, i wszystkich, którzy głosowali, em, i zrobić naprawdę mega show w maju. Jest trochę czasu na to, myślę, że teraz każdy dzień e, znowu na wagę złota, e, więc działamy teraz, myślę, że już od jutra e, planujemy, co i jak chcemy pokazać.
Blanka, tutaj e, wszyscy widzieliśmy kilkanaście wywiadów za tobą. Ty zapewne jeszcze nie miałaś czasu, żeby zerknąć em, na Instagram, na oficjalne e, strony. Czy ty jesteś gotowa na negatywne komentarze? Bo wiadomo, że masz e, sporo fanów i są pozytywne komentarze, ale jednak te negatywne też są.
Kurczę, ciężko mi powiedzieć, czy jestem gotowa. Mam nadzieję, że tak. E, Myślę, że też, e, nie wiem, czy ludzie wiedzą, ale z Janem się bardzo lubimy. Mamy, mamy e, świetną, świetną relację, jest, on jest świetnym człowiekiem e, i, i tutaj też mamy tak dwa różne style muzyczne, e, że ciężko jest e, po prostu nas porównać.
Tutaj też e, internauci zauważyli, właściwie wychwycili, że pojawiło się mm, buczenie ze strony publiczności, jeżeli chodzi o sytuację. Czy jak ty się poczułaś w tym momencie?
Umówmy się oczywiście, bo było tutaj dużo fanów Jana, z czym się totalnie zgadzam, bo jest on świetnym artystą, naprawdę zrobił dzisiaj świetną robotę tutaj na scenie, więc się kompletnie im nie dziwię. E, Gdybym miała t- też e, taką okazję być e, na czyimś koncercie i by nie, nie wygrał albo, albo byłby e, w gorszych e, notach, to też bym buczała. Więc totalnie to rozumiem i super, że są tacy wspierający.